Chcielibyśmy, żeby to było ważne wydarzenie dla tych, którzy byli tutaj, których nazwałem dzisiaj bohaterami, czyli tych trzydziestu ośmiu przedstawicieli tych grupy ponad dwóch i pół tysiąca pierwszoroczniaków aplikacyjnych. E, mam nadzieję, że e, to dla nich jest właśnie wydarzenie ważne, a rozmawiając teraz we foyer z kilkorga z nimi, e, no, usłyszałem takie opinie, że takie jest.
Myślę, że jest to jeden z ważniejszych dni w mojej karierze. Te słowa, które wypowiadaliśmy, które potwierdziliśmy słowem ślubuję, będę pamiętał przez całą moją karierę zawodową.
Jest to ukoronowanie moich dotychczasowych starań nauki.
Oczywiście, jest to dla mnie bardzo duże wyróżnienie, ponieważ znalazłam się w gronie tych aplikantów, którzy najlepiej zdali egzamin.
To spotkanie, czy to takie odnowienie ślubowania dało mi, nie tyle dało, co umożliwiło spotkanie osób, które miały mniej więcej najlepsze wyniki w, w kraju na tej, w tym egzaminie, który mieliśmy pod koniec września. Też dało mi przekonanie, też dało mi wizję tego, i gdzie znajduję się w szeregu.
Zapraszam wszystkich kolegów, również i radców, nie tylko aplikantów, ale również radców, do tego, żebyśmy wspólnie tworzyli przyszłość. To znaczy, mam na myśli to, żebyśmy tworzyli rynek popytu, a nie tylko oczekiwali na ten większy popyt. Wprawdzie pan profesor tutaj e, mówił o dużych e, nadziejach, e, takich strukturalnych nadziejach i niewątpliwie to nie był tylko, to nie była forma e, żartu, tylko rzeczywiście ta diagnoza na to wskazuje. Tylko koleżanki i koledzy niekiedy oczekiwaliby na efekty bardzo szybkie, a te, o których mówił pan profesor, mają charakter strategiczny.